Yo, tu Nero, witam was wszystkich w następnym materiale z gry PlayStation All-Stars Battle Royale. No i tak, wybierz postać, jako że w następnym, przepraszam, w poprzednim materiale graliśmy na Rico, no to w tym materiale zagramy sobie właśnie Raidenem.
Let's wipe 'em out. My adult life has been spent helping people the best way I know how. With my sword. It's my job now, training those strong enough to defend themselves and protecting those who aren't. I'm being sent on another mission. Someone is bringing a bunch of people together. No one knows why, but it doesn't sound good. Not sure they need my help or want it, but from what I can tell, there's a force here bigger than anyone's imagined. One way or the other, I'm going to find whoever's behind this. I don't think he's going to make it easy. Fine by me. I've never liked it when things are too easy.
Lubisz wyzwania. <laughs> W sumie zawsze miałeś ciężkie zadania, jak mam być szczerzy. Dobrze. Sackboy jako pierwszy przeciwnik, limit czasowy trzy minuty, każdy na każdego, przedmioty wyłączone, niebezpieczeństwa włączone. No i standardowo pierwsza mapka Dojo Parappa the Rapper i Welcome. Tak jest, standardowy tekst mistrza cebuli. <laughs>
Gotowi?
Dobrze, e, tak więc Raiden oczywiście jest z gry Metal Gear Solid, ale akurat jeśli chodzi o tą postać, ten strój i w ogóle, no ogólnie tą postać, oczywiście jest on z Metal Gear Rising Revengeance. Mamy poziom pierwszy. Tak jest, Sackboy trafiony, pięknie. I cóż, pamiętam, że kiedy ta gra w ogóle wychodziła, to było takie na początku, ponieważ widziałem, jak Raiden wyglądał w części Metal Gear Solid dwa. No i był zwykłym człowiekiem, tak? W, w czwartej części troszeczkę go e, dali mu taką zbrojkę ciekawą. Miał pewną scenę, jedną fajną, gdzie walczył mieczem, e, trzymając właśnie ten miecz w zębach, ponieważ mu poucinali wszystkie ręce, nie no, Metal Gear Solid to jest w ogóle <laughs> sztos gierka. Ale no to e, na inny te temat troszeczkę e, rozmowa, bo nie o Metal Gearu tutaj będziemy rozmawiać.
Poziom drugi, pięknie. Jak widzicie, w ogóle Sackboy był troszeczkę sparaliżowany, tak jakby. I w ogóle poziom drugi jest czasowy, tak? I możemy każdą postać trafić w poziom drugim, także spoko. No i właśnie w Metal Gear Rising Revengeance Raiden jest w tej zbroi jako taki właśnie cybernetyczny. <laughs> Troszeczkę można powiedzieć, że właśnie Grey Foxa z pierwszej części Metal Geara zastępuje. Oj. E, tak, właśnie taki cybernetyczny ninja e, zwalczający zło. No i w pierwszej misji właśnie dostał konkretny oklep od pewnego pana. No i e, zrobili z niego dosłownie maszynę. Przez to, że dostał no, potężny, potężny oklep. Właśnie wygląda tak, jak teraz Raiden przedstawia się na obrazku. No i w Metal Gear e, Solid dwa właśnie Raiden dostał miecz, którym właśnie uczył się posługiwać, no i walczył, uwaga spoiler, w ostatniej walce z bossem. Mamy poziom trzeci w ogóle w pierwszej planszy, także spoko. Także odpalimy sobie go. O, standardowe, klasyczne pudła, jeśli chodzi o Metal Geara.
Playtime is over.
W ogóle czas stoi w miejscu. No i to jest kolejna obszarówka. Fakt faktem możemy jedną osobę pojedynczo tak wykończać, wykańczać. Ale spoko, fajnie, że czas stanął w miejscu. A mogliśmy sobie wykończyć kilku oponentów. Dobra, czas minął. Sackboy dostał potężny oklep. Coś mi się wydaje, że tym Raidenem pójdzie bardzo gładziutko. Dosłownie jak nóż w masełko będziemy wchodzić w przeciwników. Także spoko. Pięć zabić. Nieźle, nieźle, nieźle. E, dobra, następna plansza. Następna walka. Limit czasu trzy minuty na każdego. Przedmioty wyłączone jeszcze. Niebezpieczeństwa włączone, a nasi przeciwnicy to Kratos i Radek. W ogóle ciekawa mechanika była w Metal Gear Rising, że dosłownie każdy element mógł zostać przecięty na milion kawałeczków właśnie przez miecz Raidena.
Pole walki jest odpowiednie.
Fakt faktem to mega spowolniało grę, no ale no sam taki klimacik, no, no to, że możesz, nie wiem, sobie drzewko czy, czy jakieś tam części budynku porozcinać dosłownie, przeciwników, że mogłeś rozcinać dosłownie na elementy pierwsze, nie? To było wow. Plus do tego jeszcze fajny bajer Raiden ma.
że kiedy rozetnie na przykład pewne elementy, on w taki stan wchodził i właśnie widział pewne elementy, tak, jak rozcięliśmy to, to mogliśmy wyciągnąć pewne wnętrzności właśnie tych, tych, tych robotów, cyborgów, no ludzi zmechanizowanych, no w zasadzie już nie ludzi. I dzięki temu mogliśmy się uleczyć. To było spoko. No mega, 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 strasznie Raiden, no mega badass, mega kozak, nie? Tak jak pamiętam, w czwórce go zobaczyłem. No, w sumie czemu nie? Wypalę sobie drugi poziom. Zdążę jeszcze? No, akurat się Kratos nadział. Dostał paraliż, ale nie trafiłem go, nie zdążyłem. Nic życie, zdarza się. Bo na, na początku, kiedy w ogóle Raiden pojawił się w Metal Gearze, był to oczywiście Metal Gear Solid dwa, w ogóle pamiętam, że to było zaskoczenie, ze względu na to, że no, głównym bohaterem Metal Geara był jednak Solid Snake, tak? On był taką właśnie twarzą, personą, która no, jeszcze głos w ogóle pana Davida Haytera, mm, sztosik. No. I on był właśnie twarzą. No i początek gry zaczynaliśmy w ogóle jako e, niby Snake, tak? Że zostaliśmy wysłani na pewien statek, tak dalej, tak dalej, tak dalej. No, ale okazuje się, że jednak Snake'owi pewna misja się nie udała, teoretycznie. No i dostajemy głównego bohatera, innego, nie Snake'a, tylko jakiegoś żółtodzioba Raidena, blond włosego e, gentlemana. <laughs> Także no, no, ciekawe. Pamiętam, że fani troszeczkę tym oburzeni byli. Ale pan Kojima pięknie to poukładał. Jezus, nie trafiłem jedynką, szkoda. Pan Kojima świetnie to poukładał, jeśli chodzi o fabułę Metal Geara. Gościu, co ma łeb, to... Ja nie wiem, co on ćpa, ale no... Niech da dealera, nie? Naprawdę. Ja nie wszedł jedynkę moją, szkoda, szkoda, szkoda. Dwa, jeden, czas minął. Okej, dobra. Nalajcie. Raiden tutaj przeciwników rozwala, także spoko.
Następni przeciwnicy: Nathan Drake, Jack, Sly Cooper. Każdy na każdego, limit czasowy trzy minutki. Przedmioty włączone i niebezpieczeństwa włączone. Pasażerowie na gapę, Uncharted. Okej. Szkoda, że e, tak szybko ta mapa, bo na przykład kiedy byśmy mieli e, już e, do
Pomarańczowa błyskawica!
licznika zabójstw, tak, no to moglibyśmy dosyć tutaj szybko to przejść, a tak to będziemy musieli przez trzy minutki e, walczyć, ale na spokojnie. Punkciki z skrzynek zdobyte, już jest poziom pierwszy. Aj, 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 aj. Szkoda, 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 że ten Nathan się nie naciął. Tak to fajne by było potrójne zabójstwo. Dobrze, jest poziom pierwszy. O, tylko Jacka udało się złapać. Szkoda, szkoda. Wielka szkoda. A wezmę sobie ten przedmiot, żeby jak najwięcej tych punkcików e, dzięki tym ostrzom dostać. Czemu by nie? Wiadomo, no punkciki, im więcej, tym łatwiej pasek zapełnić. O, tutaj ładnie weszło potrójne zabójstwo. No widzicie, no, no Raiden to jest killer dosłownie, nie? Tak przyjemnie się nim gra, że no jest badass, jest, jest kozak. W ogóle jest fajne to, że on stopą nawet potrafi złapać ten miecz, nie? No świetnie wyszkolony, jeśli chodzi o szermierkę. Aj, jedynka niewykorzystana. A wezmę sobie tą rakietkę. Tak jest, spowolnię sobie, w zasadzie zamrożę. Szkoda, że nie wszystkich. Tu taki dżagielek w powietrzu na Slyu. Już jest poziom pierwszy, także miło. Oj, trochę tych zabójstw będzie, oj, będzie. Oj, tutaj widzę, że Sly otworzył sobie skrzyneczkę z punkcikami. Ładnie z jego strony, mi by się to przydało. Oj, dzisiaj jestem głodny zabójstw. Oj, tak jest, pięknie, znowu potrójne zabójstwo, świetnie. Oj, głodny jestem zabójstw, naprawdę. <laughs> W tym materiale mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. Już jest poziom pierwszy, znowu, spoko. Postaram się ich zabrać w jedną kubkę.
Okej, no są mniej więcej w jednej kupce. Oj, oj, oj. Poziom drugi już mam. W sumie można go uruchomić. Tak jest. Pięknie. Znowu potrójne zabójstwo.
Przedstawienie czas zacząć! O tak, to lubię!
Oj, oj, oj. Nieładnie z twojej strony. Sly. Czemu? Sly. Czemu? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Czas minął. Ile zabójstw będę miał w ogóle swoją drogą? Bo jestem ciekaw, bo trochę tych potrójnych zabójstw było. czternaście. Oj, oj. No, Raiden Killer dosłownie, nie? No. Miażdży, miażdży, miażdży tutaj <laughs> swoich rywali. Mm, cały czas jeszcze limit czasowy, ok, trzy minutki, każdy na każdego przedmioty włączone, jak i niebezpieczeństwa. Przeciwnicy nasi to Sweet Tooth, Gruba Księżniczka i Spike. Ok, w porządku.
Jestem tytanem intelektu.
Jesteś tytanem intelektu, dobrze. Stacja Chrono i, plansz, i plansza właśnie Spike'a, czyli Ape Escape.
Witajcie, ludziska, jak się macie?
Zobaczymy, jak to pójdzie. Właśnie na tych meczach, co są już limity zabójstw, trzeba jak najszybciej przeciwników no, pokonać, żeby szybko właśnie kończyć te walki. Tutaj wiadomo, trzeba potem trzy minuty walczyć. Oj. No co, zbieramy na drugi poziom. Pyk, i rzucik, i wyrwanie tego właśnie kręgosłupa, tych, tych części, nie? Tak jak było to w Metal Gear Rising Revengeance. Ogólnie swoją drogą w Metal Gear Rising Revengeance trzeba się nauczyć grać. W sensie, bo dużo ludzi, jak oglądałem jakieś let's play z tej gry, narzekali, że tam nie ma jakiegoś blokowania, coś tam. No bo teoretycznie można powiedzieć, że no nie masz, nie? Musisz po prostu w odpowiednim momencie wcisnąć pewien klawisz, żeby wykonać tak zwaną kontrę. I przez to właśnie na tym gra polega, nie? Że Raiden wtedy jakieś tam wyczyny wyczynia takie, że wow, to jest głowa mała. Dobra, jest poziom drugi. Będę często z tego poziomu drugiego korzystał. Ojoj, Spike, Spikey, Spikey.
Rotten hell, your time has come.
No.
To Spajki tak dziwnie jakoś <laughs> reagował, no ale no mniejsza. Ważne, że jest potrójne zabójstwo. O, Sweet Pink ładnie <laughs> Spajka za karę złapał. O, jest i śniący. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, nie jest to śniący z Gothica. Ale podobny, podobny <laughs> w miarę. Cyk, ekstra. Raiden miażdży. Nie, strasznie przyjemnie się tą postacią gra. Bardzo przyjemnie się gra Raidenem. Tak samo przyjemnie na przykład się Dante grało, przyjemnie się grało e, Heihachim. Oj, oj, oj. Zdążył mnie palnąć. Nieładnie z jego strony, ze strony Spike'a oczywiście. No, ale szybko poziom pierwszy wskoczył na nowo. Nie no, no, no Raiden jest killer dosłownie, no miażdży, nie? Oj, uciekać, bo będzie pluł. dziesięć sekund do końca, okej. trzy, dwa, jeden. Czas minął, okej. Ile będzie tych zabójstw? dziewięć. No. Właśnie tak coś mi się wydawało, że dziesięciu nie będzie. No i teraz chyba będzie limit, co? Zabójstw. Trzy zabójstwa, okej, dobra. Każdy na każdego przedmioty włączone, niebezpieczeństwa włączone. Przeciwnicy nasi to Zły Cole, Ratchet i Parappa. Także w, poziom, w porządku. Paryż, Sly Cooper, plansza.
Nie powstrzymasz mnie.
Ty, syn młynarza, nie marudź tam. O, zły Cole w postaci właśnie tego złego właśnie wygląda jak taki syn młynarza blady. Dobra, teraz tak, szybko dwójeczkę zdobywać i jedziemy z następną planszą, z następnymi przeciwnikami. Szybko, szybko tutaj trzeba ich rozwalać. Nie ma co, nie ma co się opierdzielać.
That was fun.
Tak też można, tak też można. Szkoda, że właśnie e, nie trafiłem tą jedynką. Chciałem spróbować właśnie, mm, tylko że Ratchet był troszeczkę za daleko. Dobra, jest poziom pierwszy, cyk, dzień dobry, <laughs> a raczej do widzenia. <laughs> Dobrze, szybko poszło, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
Klękać przed Bogiem <laughs> PlayStation All-Stars Battle Royale. Nie no, żartuję. Zabicia trzy, każdy na każdego, przedmioty włączone, niebezpieczeństwa włączone, czyli standardowo przeciwnicy nasi to Sir Daniel Fortescue, Heihachi i Nariko. Dobrze. Inwazja Killzone. Fajna muzyczka tu na wstęp leci. Proszę. Niska aż po same kule. <laughs>
Gotowi?
Gotowi, gotowi, gotowi. Jedziemy, jedziemy z koksem. O, proszę, od razu na start dostaję Fortescue. Walczymy na miecze, dosłownie, że tak to powiem. Teraz Nariko trochę prze... przetyrana, aż tak to brzydko powiem. Ale jest poziom pierwszy. Chciałbym jednak ten drugi, żeby nie zrobić tego samego błędu, co zrobiłem w poprzedniej walce. Czy no błędu. Chodzi mi, że chciałbym wszystkich za jednym zamachem mordować. Proszę, jeszcze tutaj sparaliżowanie. Albo w sumie wiecie co? Może tym poziomem trzecim wykończę. Też jakiś pomysł. Nie, jednak się skupię na poziomie trzecim. Czemu by nie? Dużo mi nie brakuje.
Finally.
A nie trafiłem nietoperzami. Szkoda, szkoda, szkoda. Fortescue ma w ogóle pierwszy poziom. Ale my już mamy trzeci, który odpalamy. Kartony do mnie.
Playtime is over.
I myk. Dzień dobry. Dzień dobry. I zwycięstwo. Tak jest. Oczywiście te kartony są nawiązaniem do e, Metal Geara, Metal Gear Solid pierwszego, e, gdzie właśnie Snake chował się w takich kartonach i skradał się. I mamy rywala w ogóle już. Okej. Także zobaczmy, co to nas czeka.
Jesteś jednym z nas?
I'm here alone. I'm not working with anyone.
Pytam, czy jesteś przewodnikiem. Chociaż patrząc na ciebie, wcale nie muszę pytać.
You sound like you're looking for someone. Is it me?
Pytam, czy jesteś po mojej stronie. Zbliżają się trudne czasy, a w takich chwilach dobrze wiedzieć, kto jest twoim przyjacielem.
I said I'm here alone. I'm not your friend.
Szkoda. Warto mnie mieć za przyjaciela. Ale skoro ty już zdecydowałeś, to pozostaje tylko jedno do zrobienia.
Taka, taki dialog trochę hmm, nie z gruchy, nie z pietruchy. No ale rywalem Raidena jest Cole. Dobry Cole oczywiście. Chłopaków dopasowali ze względu na tą troszeczkę elektryczność, odnoszę takie wrażenie.
No i coś, co mnie bardzo boli, ale też wspominałem nieraz, że postacie gadające po angielsku rozumieją postacie, które mówią po polsku i na odwrót. Ale u... A, niepotrzebnie, niepotrzebnie. Mogłem chwilkę poczekać, ale szybko punkciorsy zdobędę, także luz, luz, luz. No niech wstanie. Dzień dobry, cyk. Świetnie.
Jestem gotów.
No zobaczymy, czy jesteś gotów. Jo, jaki to zasięg ma w ogóle swoją drogą. Ten, ten taki wślizg Raidena. Całkiem spory zasięg. Dobra, jest poziom pierwszy. Oj. Gramy do trzech zabójstw, więc może by było e, warto uzbierać do drugiego poziomu. I e, właśnie... O właśnie, teraz jest nieruchomy, więc będę miał dużo łatwiej go trafić. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Co teraz?
A i nie zdążę. Nie! Tak blisko, tak daleko. <laughs> No nic, no, zdarzy się. No co, może teraz na trójkę? Nie, szybko chcę to zakończyć. Tak jest. Cole bez szans w ogóle. Gość nawet nie wiedział, co ma zrobić. Dobrze. A teraz będzie boss, oczywiście, PlayStation All-Stars Battle Royale. Ciekaw jestem w ogóle, kogo mi dobierze jako przeciwników jeszcze. Kogo sobie boss wybierze. Fajnie by było, jakby dużo postaci z gier typu slasher było, typu na przykład Nariko, Dante, Kratos. Ale zobaczymy, zobaczymy. Pierwszy Jack, okej. Mam nadzieję tylko, że gładziutko pójdzie. Mam tylko nadzieję oczywiście. Dobra, jest poziom pierwszy, więc cyk. Do widzenia, żegnam. Pozdro, poćwicz. Aj, tym ślizgiem tak za bardzo widzę, że chyba nie da się tej głowy ominąć. Ciosu brodą dosłownie. Szkoda. Dobrze, kto to będzie jako następny? Dante Ratchet. Okej, prosiłem o Dantego, Dantego dostałem, także dziękuję, gro. Dobra, jest poziom pierwszy.
Jako że szybciutko te punkty... Aj, nie trafiłem jedynką. <clears throat> Chciałem powiedzieć, że mógłbym pozbierać właśnie na dwójeczkę, bo szybko się tym Raidenem zbiera. Znowu nie trafiłem, za szybko, za szybko. Śpieszę się strasznie, bo chcę po prostu jak najszybciej <laughs> rozwalać tych przeciwników. Ale wiadomo, gdy się człowiek spieszy, no to diabeł się cieszy. Tak. No, czyżby teraz wyjdzie? Dobra, chociaż Dante oberwał. Zostałby tylko i wyłącznie Ratchet. Dobra, jest poziom pierwszy. Zobaczmy. Znowu za szybko, za szybko. Ja się strasznie śpieszę i właśnie takie babole robię. Dobra, jest poziom pierwszy. Czyli teraz dostaniemy wszystkich dżentelmenów na klatę. Tak średnio udało się ominąć brodę. <laughs> Szkoda. Nie pyskuj tam.
Looks like you had a trick up your sleeve.
Dobra, dostaliśmy buciki do biegania. Jordany dosłownie. Będziemy szybciej biegać. Nike zapierdzielajki.
Dzięki za sprzęt.
Dobra, poziom pierwszy, który no niestety ktoś wysysa chamsko. Jest to oczywiście Ratchet. Ojoj, o, o, ojoj, ale, ale, ale dałem fest dupci. Się nadziałem na salwę Ratcheta. Ładnie z jego strony, ale szybka odpowiedź. <laughs> Nie ma, że boli. Dobra, Jack, chodź tu. Trzeba cię zniszczyć. Oj, zniszczę cię i to bardzo. Ja się nadziewam na te wybuchy, na te pociski. I cyk, kręgosłup. Pyk, pięknie to wygląda, pięknie, pięknie. Poziom drugi. Aj, znowu się nadziałem. Jack przez to zdobywa punkciorsy. Wow, całkiem sporo zabrało. trzydzieści za ten rzut. Minus trzydzieści dostał Jack. Spróbuję go wykończyć trzecim poziomem. Czemu by nie? Mówię, bo całkiem szybko ten pasek wbijam. Więc czemu by nie spróbować wykończyć właśnie Jacka trzecim poziomem. A i tak, no mówię, szybko ten pasek napełniam. No, dosyć zgrabnie go tutaj oklepuję. Ojojoj, ojojoj, ale mnie tutaj jak, jak <laughs> Jack zaskoczył.
Dobra, poziom drugi, nie ma się co pierdzielić, widzę. <laughs> Zacząłem się bawić i no. Nie bądź taki koki, przyjacielu pięciooki. Dobrze. Jedziemy. Pyk, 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 pyk. Zwycięstwo. Dobrze. Normalnie się stało. Nikt nie jest niepokonany. Zawsze się ktoś lepszy znajdzie od ciebie. Albo jak to mówił mój znajomy, możesz być najlepszy w jakimkolwiek dziedzinie, nie wiem, sport, nie wiem, układanie domina, ale zawsze się znajdzie jakiś Azjata, który jest lepszy od ciebie. <laughs> Dobrze, tak więc to było na tyle, jeśli chodzi o Raidena. Został nam do obejrzenia jeszcze filmik końcowy, oczywiście jeszcze trofka. Jakieś tam pierdoły odblokowywałem, poodblokowywałem, a ja mogę was zaprosić do filmiku końcowego właśnie Raidena.
The target's been neutralized, and so have those who stood with it or against me. I don't know what good I did there. I guess some people were spared having to deal with it. I'd like to think that was it. The last mission. Time to go home. But there's always someone who needs protection. Someone who can't help themselves. Someone I can help. As long as they're out there, there will be no end to the fighting. Not sure that's a bad thing. After all, that's what I was built to do.
Do tego mnie stworzono, by ratować wszystkich ludzi. Nie, Raiden jest ciekawą postacią, jeśli chodzi o uniwersum Metal Geara. Dobrze, tak więc cóż, to było na tyle, jeśli właśnie chodzi o postać Raidena. Obejrzeliśmy jego filmik końcowy. Mi jedynie zostaje tylko i wyłącznie podziękować wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mogę też zachęcić do innych materiałów na tym kanale. No i cóż, trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć i yo!